Cześć, a tym razem porozmawiamy o silniku Mitsubishi dwa cztery MIVEC o kodzie cztery G sześć dziewięć. To jest jednostka, którą znajdziecie w wariancie mocy stu sześćdziesięciu lub stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych i która w głównej mierze znana była z modeli takich aut jak Mitsubishi Outlander czy Mitsubishi Grandis. Silnik bardzo ciekawy, zwłaszcza pod względem technicznym, a to co z pewnością może przykuwać uwagę kierowców, użytkowników i mechaników, to jest to z pewnością bardzo innowacyjna konstrukcja, która składa się z układu czterocylindrowego, szesnaście zaworów, do tego wtrysk wielopunktowy. W tym przypadku oczywiście znalazł się system zmiennych faz rozrządu MIVEC, jak i także rozrząd na pasku, a zatem konstrukcyjnie prezentuje się to dość solidnie. Jednostka również bardzo dobrze wypadała, jeżeli chodzi o samą dynamikę, jak i również kulturę pracy. Do tego charakteryzowała ją również dość niska awaryjność, no i akceptowalne spalanie na poziomie około jedenastu do dwunastu litrów na sto kilometrów w trybie mieszanym. Natomiast pamiętajcie, że te wartości mogą odbiegać w waszym przypadku, ponieważ wiele tutaj zależy od bardzo różnych czynników, takich jak technika jazdy, ale także spore znaczenie może mieć to, czy jeździcie głównie po mieście, czy też w trasie, a zatem warto sobie zdawać z tego wszystkiego sprawę. Co do ewentualnych wad czy słabszych stron, no pamiętajcie jednak o tym, że to jest silnik, który ma swoje lata, no i bardzo często znajdziecie go w samochodach, które mają dość sporo kilometrów na liczniku, a zatem naturalnie będziecie musieli zweryfikować stan techniczny poszczególnych elementów. Przede wszystkim głównie zwróćcie uwagę na rozrząd, ponieważ część użytkowników zgłaszało problemy z dość szybką wymianą tego konkretnego elementu. Do tego dobrze jest się też przyjrzeć układowi wtryskowemu, elektryce, zwróćcie uwagę również na katalizator, czy przypadkiem nie wymaga wymiany. Do tego również warto sobie zrobić gruntowny przegląd pozostałych elementów, aby upewnić się po prostu, że nie będziecie musieli za bardzo inwestować w ten silnik. Natomiast to już jest dość naturalne w przypadku bardziej wyeksploatowanych silników, że jakieś tam naprawy na skutek dłuższej eksploatacji mogą się pojawiać. Natomiast pamiętajcie też o tym, że silnik Mitsubishi dwa cztery MIVEC to jednostka, która generalnie dość mocno polecana była przez użytkowników. Wiele osób rekomendowało zakup tej konkretnej jednostki, dlatego też oczywiście z czegoś to wynika. Myślę, że są to głównie kwestie związane z wytrzymałością czy solidnością samej konstrukcji, jak i również inne kwestie związane chociażby z osiągami czy dynamiką, jaką ten silnik oferuje. Co do samego serwisowania i przeglądów, pamiętajcie też, że należy to robić wszystko regularnie. Minimum raz w roku dobrze jest się wybrać na serwis, zrobić to, co jest do zrobienia. Oczywiście, jeżeli ktoś robi jakieś dłuższe trasy, no to nawet częściej. No i w kwestii samych serwisów dodam jeszcze, że ta czynność generalnie nie należy do jakichś czynności najtańszych. No a jeżeli ktoś posiada wersję z instalacją L P G, no to pamiętajcie o tym, żeby co około czterdzieści tysięcy przejechanych kilometrów pomyśleć o regulacji zaworów, co oczywiście jest dość konieczne w tego rodzaju przypadkach. No a z samą instalacją L P G zdania są podzielone, część osób bardzo mocno chwali sobie ten element, inni Niekoniecznie. Ja też jestem standardowo ciekaw Twojej opinii, daj znać w komentarzu, co Ty myślisz na ten temat. A wracając jeszcze do silnika, to może sobie jeszcze podsumujmy, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o tę jednostkę. No to generalnie jest to jednostka dość cicha, o bardzo dobrej kulturze pracy, o solidnej konstrukcji, do tego dość mało awaryjna i w miarę oszczędna. Oczywiście ma też swoje pewne minusy, o których powiedziałem wcześniej. Niemniej w dalszym ciągu może to być dobry wybór dla kogoś, kto poszukuje jednostki o dość fajnej historii, sporej wytrzymałości i niezłych osiągach. A zatem tak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o ten silnik. Jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny, to koniecznie kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj także o ciekawych linkach, które znajdziesz w opisie tego filmu. Tymczasem to tyle, do zobaczenia.